Jeśli chcesz zostać święty, świętą, tak jak Małgorzata Maria Alacoque, tak jak ona, zbliż się do Najświętszego Serca Pana Jezusa i poznaj Jego tajemnicę. Zapraszam Cię na nowy odcinek na kanale Apostolatu Najświętszego Serca. Dobrze, że jesteś dziś ze mną na kanale Apostolatu Najświętszego Serca. Dziękuję Ci za Twoją obecność. Przez ostatnie 9 dni modliliśmy się nowenną przed wspomnieniem świętej Małgorzaty Marii. Jeśli jeszcze jej nie poznałeś, zachęcam Cię do tego, bo sam wiem, jak inspirujące jest jej życie. Ale najważniejszym argumentem jest to, że to właśnie ją nasz Pan wybrał na apostołkę swojego serca. Myślę, że ten powód przemawia za tym, aby ją poznać. Małgorzata Maria w 1671 roku wstąpiła do zakonu nawiedzenia Najświętszej Maryi Panny w Paray-le-Monial. W tym miejscu 27 grudnia 1673 roku, gdy modliła się przed Najświętszym Sakramentem w kaplicy klasztornej, została zaproszona, by usiąść na miejscu, które podczas ostatniej wieczerzy zajął święty Jan, w pobliżu Najświętszego Serca Pana Jezusa. Święta Małgorzata Maria Alacoque usłyszała podczas objawienia Pana Jezusa: Moje boskie serce płonie tak silną miłością ku ludziom, że nie może dłużej utrzymać tych gorejących płomieni zamkniętych w moim łonie. Ono pragnie je rozlać za Twoim pośrednictwem i pragnie wzbogacić ludzi swoimi skarbami. Pamiętasz, że w tym roku obchodzimy 350. rocznicę pierwszych objawień w Paray-le-Monial? Zaprosiłem Cię, aby w tym czasie, gdy obchodzimy tę wyjątkową rocznicę, na nowo i świadomie zanurzyć się w nabożeństwie do Najświętszego Serca Pana Jezusa i ruszyć w drogę do świętości z Małgorzatą Marią Alacoque. Mam nadzieję, że pomogła Ci w tym nowenna do świętej, która pojawiała się przez ostatnie 9 dni na kanale naszego apostolatu. Cieszę się, że możemy się spotkać na kanale apostolatu dziś, 14 października, gdy w polskim kościele obchodzimy wspomnienie świętej Małgorzaty Marii Alacoque, apostołki Najświętszego Serca. Dziś w intencji wszystkich osób, które dołączyły do nowenny ze swoimi intencjami, zostanie odprawiona msza święta. Tymczasem zapraszam Cię do wspólnej modlitwy litanią do świętej Małgorzaty Marii Alacoque. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami.
Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco, jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, módl się za nami. Święta Maryjo, Matko Jezusa, módl się za nami. Święty Józefie, patronie dusz Bogu poświęconych, módl się za nami. Święty Janie Apostole Boskiej Miłości, módl się za nami. Święty Franciszku Salezy i święta Joanno Franciszko de Chantal, założyciele zakonu nawiedzenia sióstr wizytek, módlcie się za nami. Święta Małgorzato Mario, módl się za nami. Święta Małgorzato Mario, dziewico od dzieciństwa poświęcona Jezusowi, módl się za nami. Święta Małgorzato Mario, dziecię ukochane Maryi, módl się za nami. Święta Małgorzato Mario, chwało zakonu nawiedzenia, módl się za nami. Święta Małgorzato Mario, ulubienico serca Jezusowego, módl się za nami. Święta Małgorzato Mario, uczennico ukochana serca Jezusowego, módl się za nami. Święta Małgorzato Mario, powiernico nieskończonej miłości serca Jezusowego, módl się za nami. Święta Małgorzato Mario, powiernico Jego boleści z powodu ludzkiej niewdzięczności, módl się za nami. Święta Małgorzato Mario, oblubienico wierna serca Jezusowego, módl się za nami. Święta Małgorzato Mario, pocieszycielko serca Jezusowego, módl się za nami. Święta Małgorzato Mario, apostołko nabożeństwa do serca Jezusowego, módl się za nami. Święta Małgorzato Mario, wielbicielko żarliwa Najświętszego Sakramentu, módl się za nami. Święta Małgorzato Mario, oblubienico poświęcająca się jako zadośćuczynienie sercu Jezusowemu za niewdzięczność i zapomnienie ludzkie, módl się za nami. Święta Małgorzato Mario, miłośniczko żarliwa Krzyża Chrystusowego, módl się za nami. Święta Małgorzato Mario, przemożna orędowniczko w nawracaniu dusz niewiernych i zatwardziałych grzeszników, módl się za nami. Święta Małgorzato Mario, ofiaro miłości, módl się za nami. Święta Małgorzato Mario, duszo pozostająca pod szczęśliwą opieką Twojego Anioła Stróża, módl się za nami. Święta Małgorzato Mario, chwało serca Jezusowego, módl się za nami. Święta Małgorzato Mario, rozkoszy serca Jezusowego, módl się za nami. Święta Małgorzato Mario, dziedziczko w czasie i w wieczności wszystkich skarbów serca Jezusowego, módl się za nami. Święta Małgorzato Mario, naśladująca Jezusa, cichego i pokornego sercem, która byłaś doskonale posłuszna, Módl się za nami. Święta Małgorzato Mario, miłośniczko życia upokorzonego i oderwanego od wszystkiego, co nie jest Bogiem. Módl się za nami. Święta Małgorzato Mario, mistrzyni roztropna i oświecona w życiu wewnętrznym. Módl się za nami. Święta Małgorzato Mario, orędowniczko przemożna dusz w czyśćcu cierpiących. Módl się za nami. Święta Małgorzato Mario, Ty, co zaczerpnęłaś w sercu Jezusowym miłość tak wspaniałomyślną i tak pełną współczucia dla bliźniego. Módl się za nami. Święta Małgorzato Mario, w życiu i po śmierci jaśniejąca cudami. Módl się za nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Wy, którzy opuściliście wszystko i poszliście za mną, stokroć tyle otrzymacie i posiądziecie życie wieczne. Módlmy się. Wszechmogący Boże, ześlij na nas ducha, którym w szczególny sposób obdarzyłeś świętą Małgorzatę Marię, abyśmy poznali przekraczającą wszelką wiedzę miłości Chrystusa i mieli udział w pełni życia Bożego. Przez Chrystusa Pana naszego, Panie Jezu Chryste, któryś niewypowiedziane bogactwa serca Twojego świętej Małgorzacie Marii Dziewicy cudownie objawił, pozwól nam przez jej zasługi i naśladowanie, abyśmy Cię we wszystkim i nad wszystko miłując, zasłużyli sobie na wieczne w tymże sercu Twoim mieszkanie, który żyjesz i królujesz z Bogiem Ojcem i Duchem Świętym na wieki wieków. Amen. O słodka i miła serca Jezusowego oblubienico, święta Małgorzato Mario, kwiecie powabny i skromny fiołku, któryś ozdobił i upiększył ogród zakonu nawiedzenia. O perło droga i najbogatsze dziedzictwo rodziny świętego Franciszka Salezego i świętej Joanny Franciszki. O święta Dziewico, módl się za nami. O Ty, której Pan Jezus objawił bogactwa niewypowiedziane swojego serca i powierzył najskrytsze tajemnice swych boleści, pragnień i miłości swojej. Uproś mi przyczyną swoją łaskę, abym coraz większy zapał czując w sercu moim, coraz bardziej i bardziej wzrastał w miłości Najsłodszego Serca Jezusa mojego i to serce najsłodsze z Tobą i ze wszystkimi świętymi wielbił przez nieskończone wieki wieków. Amen.